Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam z miejsca cudu eucharystycznego z kościoła świętego Jacka w Legnicy. Święty Paweł zachęca nas, a nawet prosi, można by i tak powiedzieć, byśmy nie wstydzili się świadectwa. Tak łatwo się zawstydzić wtedy, kiedy przychodzą upokorzenia, które dotykają tych, którzy głosili nam Ewangelię. Ile czyni się w tej chwili, by upokorzyć głoszących Słowo Boże. To miało miejsce już dwa tysiące lat temu, ma miejsce i dzisiaj. Bądźmy wierni Chrystusowi, wierni Słowu Bożemu. Nie wstydźmy się świadectwa, nie obawiajmy się przykrości, nie obawiajmy się więzień, bo przecież i sam Paweł był więźniem. Bądźmy konsekwentni w naśladowaniu Chrystusa i wypełnianiu Jego woli. Niech to stanie się naszą radością, ponieważ Jezus żyje, ponieważ Jezus jest naszym pokarmem w Eucharystii, chlebem mocarzy. Nie po to, żebyśmy byli słabi, ale żebyśmy mieli ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.